Partnerzy odcinka: evston, Lider, Wize, Elocity, Platinet, Boksy na haku. I tutaj dzisiaj Volkswagena I D siedem wkładam nie dość, że na listę moich aut marzeń, to do tego wkładam do worka aut lepszych. Cześć, witam. Dzisiaj ostatni, siódmy dzień i moje wnioski w sumie po no, prawie dwóch tysiącach kilometrów przejechanych tym samochodem i ponad tygodniu, jaki miałem okazję z nim spędzić, bo to jest auto, które mnie bardzo, bardzo zaskoczyło. Jako całokształt muszę go bardzo pozytywnie ocenić. Natomiast będę zawsze powtarzał, nie ma aut idealnych, a już nie ma aut idealnych dla każdego, bo każde auto no, musi być dopasowane do potrzeb użytkownika. Natomiast są, są obiektywnie auta lepsze i gorsze. I tutaj dzisiaj Volkswagena I D siedem wkładam nie dość, że na listę moich aut marzeń, to do tego wkładam do worka aut lepszych. Więc zacznijmy od tego, dlaczego uważam, że to jest lepsze auto. Bo po pierwsze ma bardzo duży zasięg, potrafi być bardzo oszczędne, co na elektryka jest, co dla elektryka jest generalnie taką jedną z podstawowych tutaj, e, zalet, no bo się nie zastanawiamy nad tym, gdzie go ładować, kiedy go ładować, to po prostu mamy zawsze za dużo zasięgu. Dzisiaj plątając się tak wokół komina, jeśli on się nauczy, że tak generalnie jeździmy oszczędnie i jeżdżąc tu Kraków, Skawina, okolice, można tym autem przejechać to, co W L T P pokazuje. Zresztą nie jednym autem udało mi się więcej przejechać niż W L T P i jest to jak najbardziej realne. Czy tutaj zasięgi rzędu pięćset osiemdziesiąt kilometrów jeżdżąc tak na co dzień, jeśli ktoś nie jeździ szybko, nie jeździ drogami szybkiego ruchu, tylko lokalnymi, myślę, że są jak najbardziej do uzyskania. Po moich testach wychodzi, że zużycia na poziomie parunastu kilowatogodzin nie są dla tym, nie są dla tego samochodu żadnym jakimś szczególnym osiągnięciem. Jest to auto długie, bo mamy prawie pięć metrów długości, ale dzięki temu, że jest no niesamowicie skrętne, bo jest zwrotne jak niektóre małe miejskie samochody. Przypomnę tutaj, mój, mój plac testowy to jest dziesięć i pół metra między krawężnikami. I D siedem tam się bez problemu zawracała. Przez co dopóki nie ma problemu z długością samochodu i po prostu nie jesteśmy w jakimś tam szczególnym miejscu, gdzie jest po prostu krótkie miejsce parkingowe, to jakieś manewry po parkingach, po jakichś takich ciasnych takich galeriow-, galeriowych parkingach jeździłem. No naprawdę tym autem da się wszędzie fajnie wykręcić, no bo możemy po prostu spóźnić skręt, a potem to auto no fenomenalnie, e, zawraca. Także na miasto, choć pewnie za duże, to dzięki temu skrętowi jak najbardziej ok. Teraz przejdę może do Zakopane testu, bo tutaj miałem okazję tym autem przejechać się od Zakopanego w stronę, e, Łysej Polany, Morskiego Oka. Tam drogą Balcera, dziurawa, kręta, taka zniszczona droga. No i powiem szczerze, banan na twarzy, no bo się okazało, że zawieszenie fenomenalnie tłumi te nierówności z jednej strony, a z drugiej strony na zakrętach naprawdę nawet jak się przesadzi i za szybko w taki zakręt wejdzie, to na tym aucie nie robi to żadnego wrażenia. Ono po prostu skręca, jedzie jak po sznurku. No i znowu miłe zaskoczenie. To, yy, wrażenia z Zakopane testu. Natomiast z Bałtyk testu Niesamowite auto na trasę, bo się okazuje, że można tutaj dojeżdżać. Ja zacznę od tego, że zazwyczaj jeżdżę w tempie Google'a, natomiast to auto tak fenomenalnie się prowadzi, takie jest fajne, wyciszone, tak fajnie nie czuć w nim prędkości, że ja tutaj regularnie nadrabiałem czas w stosunku do nawigacji Google'a. I nadrobienie tu dziesięć do piętnastu minut na jakimś odcinku sto dwieście kilometrów nie było żadnym problemem, no bo po prostu tym autem tak się fajnie, szybko jeździ. Natomiast tutaj da się jechać w tempie Google'a z przystankami. Miałem taką sytuację, że gdzieś tam pokazywało nam, że dojedziemy na jakąś godzinę, robiliśmy przystanek, jeden czy drugi, no nie liczę jakiegoś długiego przystanku godzinnego na obiad, no bo tego się już oczywiście nie uda nadrobić. Natomiast jeśli to jest tak jak typowy taki przystanek, żeby tylko skorzystać z toalety, gdzieś tam podładować auto na kolejne dwieście kilometrów zasięgu, no to czas, który jest potrzebny na podładowanie dwieście kilometrów zasięgu, to jest generalnie paręnaście minut. Okazało się, że to auto ładuje trzy kilowatogodziny na minutę. Przy takiej naprawdę szybkiej jeździe, sto czterdzieści plus to będę nazywał, auto zużywa dwadzieścia, dwadzieścia z małym haczykiem kilowatogodzin na sto. A jeśli ładuje trzy kilowatogodziny w ciągu minuty, no to po siedmiu minutach mamy doładowane sto kilometrów zasięgu. Więc dwieście kilometrów mamy doładowane w kwadrans. Mówię o zużyciu przy szybkiej jeździe, bo gdy jeździmy jakimiś lokalnymi drogami, to to będzie jeszcze lepiej. Natomiast na tych dwustu kilometrów zasięgu da się nadrobić, jadąc szybciej, te piętnaście minut, czyli generalnie jeździ się tym w tempie Google'a razem z przystankami, więc fenomenalne auto na trasę. A dlaczego jeszcze fenomenalne auto na trasę? Bo ja wczoraj zrobiłem tym samochodem siedemset kilometrów i wysiadłem z niego wypoczęty. Jakbym musiał, to bym był w stanie drugi raz te siedemset kilometrów wczoraj zrobić. Co generalnie w moim wieku już nie jest takie proste, a nawet za, w czasach młodości było dość trudnym dojechanie siedemset kilometrów nad Bałtyk, no były inne drogi, inne samochody. Przyjeżdżało się dość zmęczonym, przyjeżdżało się z bólem głowy, szumem takim w głowie, no bo kurczę, taka trasa jednak, no tyle godzin uwagi, tyle różnych bodźców potrafi naprawdę zmęczyć. A tutaj auto robi wszystko, żebyśmy byli niezmęczeni. A to właśnie dlatego, że nie czujemy tej prędkości, nie, czu-, nie, nie słyszymy hałasu. To dlatego, że zawieszenie jest bardzo fajnie zestrojone i tu taka uwaga, ja ustawiłem go na maksymalny komfort, przy czym jak zdarzały się takie miejsca na autostradzie, że auto, no, droga była po prostu pofalowana i auto zaczynało tak bujać, to na chwilę sobie włączyłem tam nie na maksymalny komfort, tylko na komfort standardowy i wtedy to auto już się nie bujało. Natomiast tak się przyzwyczaiłem, żeby jeździć na tym najbardziej miękkim zawieszeniu i wtedy to auto najmniej generuje u mnie zmęczenia. Także fenomenalne auto na trasę, bo nie generuje zmęczenia. Także tutaj to jest taka prawdziwa limuzyna na trasę, do tego ładująca się tak szybko, że no ja osobiście miałbym problem, jakbym chciał tą trasę przejechać na ta przysłowiowy wynik, to ja bym miał problem się wyrobić, a nie auto naładować.
Jeśli da się tutaj w kwadrans naładować dwieście kilometrów zasięgu, a zasięgu z domu wywozimy, nawet licząc taką szybką jazdę autostradową, no niecałe czterysta kilometrów, no to kurczę, naprawdę nie trzeba wiele tych ładowań, żeby dojechać do celu. My tutaj w Bałtyk Teście oczywiście nie ładowaliśmy się optymalnie, bo no po trzech godzinach jazdy po prostu byliśmy głodni i trzeba było coś zjeść i tam zrobiliśmy przystanek, gdzie naładowaliśmy auto do stu procent, a przypomnę, no to jest bez sensu, no, najlepiej auto ładować do siedemdziesięciu, sześćdziesięciu procent, osiemdziesięciu procent, no generalnie na pewno nie do stówy, natomiast no to wynikało z naszych potrzeb, a nie potrzeb samochodu. No a potem kolejne podładowanie to już było tylko paręnaście minut i byliśmy w Białogórze, czyli prawie siedemset kilometrów trasa, także auto naprawdę zrobiło na mnie fenomenalne wrażenie. Z takich, e, fajnych funkcji, jeśli z jakiegoś powodu chcielibyśmy się ładować jeszcze szybciej, a byłoby zimno i mielibyśmy no, na przykład wychłodzony mocno akumulator, no to m-, mamy tutaj funkcję, która uważam, że to jest funkcja petarda i powinna być w każdym elektryku. Mamy ręczne grzanie akumulatora. Jak to wygląda? Wchodzimy sobie w menu, które zresztą zrobiłem sobie skrócik do bateryjki. Bardzo fajnie, że te skróty można zrobić. I tam od razu widzimy, z jaką mocą będziemy się ładować w danym momencie i przy danej temperaturze baterii. I możemy kliknąć, żeby przyspieszyć to ładowanie. Pokaże nam, ile czasu potrzeba, żeby tutaj nagrzać baterię, żeby mieć tą pełną moc ładowania. Także rewelacja, jak to wszystko tu jest fajnie zrobione, jak ktoś pomyślał, żeby to auto było przyjazne użytkownikowi. Wiem, że zaraz będą komentarze, że materiał sponsorowany. Nie, nie jest sponsorowany. Wszystko, co mówię, to jest moja opinia. Natomiast po prostu to auto mi się podoba. Ale jak każde auto ma pewne wady i ja tych wad troszkę też tu odkryłem. Jako samochód uważam, że to jest fenomenalny samochód, bo jest bardzo komfortowy, bardzo wygodny, bardzo dobrze się prowadzący, dobrze wyciszony. No po prostu kawał porządnego samochodu. Układ kierowniczy, zawieszenie, wszystko to, co składa się na pojazd, to jest po prostu fenomenalne. Natomiast cały system bym określił jako wielki postęp, natomiast no, jakieś braki tutaj są i takie najbardziej, co mi doskwierało, e, na przestrzeni tego ostatniego tygodnia, to jest, e, to, że auto nie zapamiętuje wszystkich ustawień. Ja bym chciał, żeby ustawić sobie, jak ma reagować aktywny tempomat, czy ma, e, czy ma który być tryb jazdy, jakie, jak ma być ustawione. No niestety te ustawienia za każdym razem, gdy auto wyłączymy, zapominają się. Ja wiem, że są przepisy, które tutaj każą nam zawsze włączyć sygnalizację przekroczenia prędkości. No to to jeszcze mogę zrozumieć, że to są takie przepisy. Natomiast czemu tryb jazdy się zmienia? Czemu mamy, jak ustawię sobie indywidualny i wysiądę, w-, wsiądę do auta, to mam z powrotem, czemu mam z powrotem ustawiony komfortowy? No tego już nie do końca rozumiem i myślę, że warto by było to poprawić. Fajnie, że mamy grzanie akumulatora, ale według mnie, jak ustawiam w nawigacji ładowarkę, to auto wtedy się powinno też zapytać, no bo można sobie zapomnieć, niekoniecznie każdy będzie pamiętał, że trzeba wejść w to menu. Fajnie by było Przy ustawionej nawigacji, żeby auto zapytało się, czy chcesz dla szybszego podładowania nagrzać akumulator, czy nie jest to szybsze ładowanie Ci potrzebne i nie grzej. Także tu bym to robił zdecydowanie taką funkcję. Zdecydowanie zrobiłbym tak, żeby auto zapamiętywało wszelkie ustawienia. Zdarzało mi się, jak tutaj korzystałem z dwóch nawigacji, czyli Google'owej i wewnętrznej, że ta wewnętrzna nawigacja czasem tak jakby sama zgubiła tą trasę i musiałem od nowa jej trasę zadać. Dobrze, że zapamiętuję tutaj, można poprzednie punkty, które, które mieliśmy, jest taki ekran, klikujemy raz i mamy tą trasę. No takie generalnie drobiazgi, więc jeśli chodzi o takie drobiazgi, to troszkę tych drobiazgów jest. Takich rzecz, które mi zdecydowanie w tym aucie software'owych przeszkadzało, jest to, że choć auto potrafi pokazać, na ilu procentach dojedziemy do ładowarki, potrafi pokazać, ile tam złączy jest wolnych, co na duży plus, to jednak nie mamy tych informacji na stałe wraz z nawigacją. Czyli jak jedziemy, to musimy no niestety kilka kliknięć zrobić, żeby dojść do momentu, gdzie widzimy właśnie, czy dana stacja jest czynna, czy jest nieczynna, na ilu procentach mamy do niej dojechać. Ja bym chciał mieć te informacje wszystkie na bieżąco, tuż obok nawigacji. Ale mówię, to jest z gatunku czepialstwa i z gatunku, że no, jak zawsze można coś poprawić. Natomiast jeśli chodzi o fajne funkcje, to jest tutaj no, też zdecydowanie fajnie to zrobione. Bo mamy na przykład ładowanie w lokalizacji i możemy ustawić sobie, że w domu auto ma się ładować do osiemdziesięciu procent, w domu ma auto po zakończonym ładowaniu odryglować kabel, natomiast na co dzień jak jeździmy w trasę, no to wiadomo, wygodniej ładować się do stu procent, więc nie musimy się już zastanawiać, jak mamy ustawione w menu, czy nam kabel potem ktoś nie wyciągnie, bo mamy odryglowywanie kabla, nie musimy tego wszystkiego sprawdzać, po prostu na, na co dzień mamy ustawione ładuj się do stu procent, na co dzień mamy ustawione, od, niech kabel będzie zaryglowany w gnieździe, natomiast przyjeżdżamy do domu i tu korzystamy z ustawień na podstawie lokalizacji domowych, no i już, już nas nic nie interesuje. Już po prostu mamy święty spokój, bo wiemy, że w domu to zawsze do osiemdziesięciu procent. Natomiast też podpinając kabel do ładowania, od razu na ekranie nam się pojawia kilka funkcji. Czy chcemy go naładować do teraz, czy naładować go harmonogramem związanym z lokalizacją, czy chcemy naładować do pełna. No to wszystko tutaj jest takie fajne, intuicyjne. To jest wszystko ok. Udało mi się też po części przyzwyczaić do tych przycisków dotykowych, natomiast ja określę to tak, dopóki te przyciski dotykowe traktuję jako gładziki, może z tego powodu, że kiedyś się przyzwyczaiłem do gładzików w laptopach, to jest wszystko ok. Chcę zmienić sobie temperaturę, przesuwam palcem w prawo, nie celuję w te przyciski, nie zastanawiam się, co się tam stało, po prostu delikatnie przesuwam. Chcę następny utwór, prawą ręką w prawo. Chcę głośniej radio, lewą ręką, tutaj na dole na kierownicy. Chcę dziesięć kilometrów więcej na tempomacie, przesuwam palcem do góry. Jestem w stanie to robić bez patrzenia na kierownicę. To jest zdecydowanie fajnie wymyślone. Natomiast jak już trzeba coś poprzyciskać, no to ten system nie do końca do mnie przemawia. Po jakimś czasie się nauczyłem oczywiście, że delikatnie przyciśnięcie nie robi nic. Troszkę mocniejsze przyciśnięcie to jest tempomat plus jeden, a najmocniejsze przyciśnięcie to jest tempomat plus dziesięć. Natomiast no, to do mnie jakoś nie przemawia. Dużo bardziej do mnie przemawia Raz przesuwam palcem, koniec, mam plus dziesięć. Raz w dół, mam minus dziesięć. Fajnie, że tutaj da się ustawić, e, aktywny tempomat, żeby on był taki inteligentny, albo żeby po prostu generalnie jechał za poprzedzającym nas pojazdem. Czyli ustawiamy, żeby nie reagował na znaki, ustawiamy, żeby nie reagował na jakieś tutaj, e, przeszkody na drodze, zakręty i tak dalej. I mamy wtedy fajną, komfortową jazdę. Bo są sytuacje na drodze, że fajnie, że te wszystkie funkcje są, natomiast czasem jedziemy na autostradzie, rozpozna jakiś znak, który, nie wiem, dawno temu stał albo coś się stanie i auto zaczyna tak samoistnie hamować. No nie jest to fajne. W pewnych sytuacjach jest, w pewnych nie jest i fajnie, że można to ustawić. Chciałem tu szybko zmienić pas, mokro jest, ślisko, zimno, but w podłogę. Auto pozwala na takie drobne, bardzo drobne uślizgi, natomiast nie traci mocy. No i to jest też cecha dobrych aut, dobrze skonstruowanych, no bo jak auto ma złą trakcję, no to wiecie, co się dzieje. Po prostu zamula i nie jedzie. I to jest też niebezpieczne, bo chcemy jakiś zrobić szybki manewr, chcemy gdzieś uciec ze skrzyżowania, coś wyprzedzić i się okazuje, że, no, że auto po prostu nie jedzie. A to auto po prostu jedzie. Ono robi to, co ma robić. Yy, jadąc I D siedem mam taką pewność, że to auto mnie słucha. Ono zachowuje się tak, jak ja chcę, żeby się zachowywało, że nie zaskoczy mnie. A na koniec zachęcam, odkryj jazdę autem elektrycznym i przekonaj się, czy to jest dla Ciebie. Wypróbuj samochody z oferty wypożyczalni E V cars kropka p l, a dla widzów jak zawsze oferty specjalne. Także jak zawsze na koniec bardzo dziękuję za uwagę, dziękuję patronom za wsparcie i do zobaczenia. Cześć.